Pan słucha, nie chciałam go urazić, pan słucha.
No.
Ja miałam zamiary, żeby powiedzieć dla niego, że nie wygra, ale szkoda mnie go było. I wstyd by było, że powiedzieć, że przegra.
Tak to było? No ale to pani skłamała?
Tak jak Boga kocham. Ale mnie szkoda go, tego takiego, to jest dobry człowiek.
Zaleskiego?
O Jezu, jaki kochany.
Szkoda. I dlatego pani powiedziała, że wygra tylko?
No pewno, że szkoda.
Ale co wyszło naprawdę w kart?
Tak, ja kocham. A to wie pan, gdzie wychodziło, gdzie będzie miał niespokój w tej pracy. Ale ja nie chciałam urazić go. Bo by powiedział, o, ta cyganka tak powiedziała na mnie, niegrzecznie. No i dlatego, szkoda, przepraszam. Pan go pozdrowi, tego pana, tego ministra.
I kogo?
Tego ten kierownik, no jak tak się nazywa, ten, a ten, Jezus.
Prezydent?
No prezydent, kochany, pozdrów go. I przepraszam go. Pan powiedział go, przepraszam.
No to jak w końcu, co go w końcu czeka? No bo co wyszło?
Jego jeszcze czeka dobrze w życiu. Jak Boga kocham, zobaczy pan, przekona się pan, jeszcze będzie miał dobrze w życiu.
Jak na emeryturę pójdzie może?
Nie, będzie miał dobrze. Papiery będzie załatwiać, ale pójdą do załatwienia dla niego. Będzie szczęśliwy, żyć będzie długo. Papa dla niego dopomoże.
Aha.
I Matka Najświętsza dopomoże. I pan go przeprosi.
Dobra.
I pan powiedział, chciałem, nie chciałem powrazić go. Bo wyszło karta, gdzie on, wie pani, będzie miał trochę niespokój w pracy. Ale ja nie chciałem go urazić. I takiego prezydenta, że powiedział, nie wygra.
Czyli pani zobaczyła w kartach, że nie wygra, ale co?
No, ale pocieszyłam go.
Pocieszyła.
No, to dziękuję.
Dobra. Dziękuję.
Dobrze.